To jest sobotnie główne wydanie Zbliżeń. Marta Jastrzębska, witam Państwa i zapraszam. Marsz Pamięci.
To jest nasza historia. Bez historii nie będzie Polski.
W Toruniu uczczono postać pułkownika Pileckiego.
Był człowiekiem, który potrafił animować nie tylko życie żołnierskie, rodzinne, ale też i społeczne.
Najpierw susza i przymrozki, teraz obfite opady.
Troszkę jednak popadało po prostu, no i jest lepiej, ale do końca to jeszcze nie wiadomo, co będzie.
Trudny rok w rolnictwie.
Brak tej trzody, tej hodowli w ogóle w naszych rejonach.
Alpaki na zdrowie.
Alpaka jest motywatorem, aby nasi podopieczni mieli więcej siły na pokonanie własnych słabości.
Nowatorskie metody pracy ze zwierzętami coraz popularniejsze w rehabilitacji. A zaczynamy od marszu, który przeszedł przez toruńską Starówkę. Po raz dziewiąty w ten sposób uczczono pamięć pułkownika Witolda Pileckiego, bohatera, który z wyboru trafił do obozu w Auschwitz, gdzie organizował ruch oporu i przygotowywał raport o prowadzonym tam ludobójstwie. Po wojnie został aresztowany przez władze komunistyczne i skazany na karę śmierci. Relacja Natalii Kurowskiej.
Uczestnicy Toruńskiego Marszu Pamięci po uroczystej mszy w kościele garnizonowym przeszli pochodem w tym roku wyjątkowo pod pomnik generała Józefa Hallera. Tu uczczono pamięć rotmistrza Pileckiego.
Młodzież musi pamiętać o tym, bo to jest nasza historia. Bez historii nie będzie Polski.
Rotmistrz Pilecki był, można powiedzieć, z tych bohaterów niedawno w końcu odkrytych dla mnie, to bardzo niedawno.
Witold Pilecki, pośmiertnie mianowany do stopnia pułkownika, jest uważany za jednego z największych bohaterów antykomunistycznego podziemia. Był żołnierzem Armii Krajowej, rotmistrzem kawalerii Wojska Polskiego. W 1940 roku dał się wywieźć do obozu w Auschwitz, gdzie zorganizował ruch oporu.
Zainscenizował taką okoliczność, że Niemcy go aresztowali i wysłali do Auschwitz po to, żeby zorganizować tam ruch oporu, a poza tym sprawdzić, co tam się dzieje. Co tam się dzieje. Jedno i drugie mu się udało.
Powstał raport, który zresztą został wysłany do Wielkiej Brytanii, do Stanów Zjednoczonych.
Pilecki, który przebywał w obozie pod nazwiskiem Tomasz Serafiński, podjął decyzję o ucieczce ze względu na zagrożenie dekonspiracją. Po wojnie został skazany przez władze komunistyczne na śmierć.
Był przykładem dla swojej najbliższej rodziny, ale też i dla swoich kompanów. Był człowiekiem, który potrafił animować nie tylko życie żołnierskie, rodzinne, ale też i społeczne.
Torunianie przeszli w pochodzie marszu pułkownika Pileckiego po raz dziewiąty. TVP3 Bydgoszcz, Natalia Kurowska.
Rozpoczęły się 16. targi rolne w Bielicach. Bierze w nich udział ponad 120 wystawców z regionu i sąsiednich województw. To okazja, by zapoznać się z ich ofertą, ale też nawiązać kontakty i porozmawiać o wyzwaniach w branży.
Każda kropla jest zbawienna, a każdego roku na deszcz czekają szczególnie rolnicy, dla których susza oznacza ryzyko strat.
Teraz troszkę jest poprawa, bo troszkę jednak popadało po prostu, no i jest lepiej, ale do końca to jeszcze nie wiadomo, co będzie no po prostu za 3 tygodnie czy za miesiąc, nie? W tamtym roku no, były straty tak 50%, to no, duże straty można powiedzieć.
O to, że sytuacja może się powtórzyć, nadal są obawy, bo choć ostatnie tygodnie upłynęły pod znakiem deszczu, narastanie suszy zostało jedynie zatrzymane. Problemami stale są łagodne zimy, zbyt małe opady, nagłe przymrozki, a także wiatr.
Malina w zeszłym roku uschła, było trzeba podlewać. Wiatry były i to jest to, nie? Wiatr wysuszył dużo.
Dla rolników i sadowników kluczowe będą najbliższe dni, które z kolei później mogą wpłynąć nie tylko na jakość plonów, sadzonek i krzewów, ale również na ceny. Z problemami niepogody muszą mierzyć się też producenci.
Jesteśmy zależni od wiejskiego rynku, gdzie rolnicy, gdzie ten produkt wyprodukowany przez rolników, my go przetwarzamy. Przetwarzamy go w chlebie, przetwarzamy go w mieszalni pasz jako produkty do trzody, drobiu czy bydła.
Okazją do rozmów m.in. o problemach i rozwiązaniach są regionalne targi rolne. To też możliwość nawiązania nowych kontaktów i kupna rolniczych produktów. Po raz 16 wystawcy oferowali m.in. sprzęt i pasze. Spróbować można było również lokalnych wyrobów.
Mamy zarówno przedsiębiorców z naszego powiatu, ale także spoza, zarówno z województwa wielkopolskiego, z Pomorza. Mamy także sporo przedstawicieli wyrobów regionalnych.
Targi rolne odbędą się również w niedzielę. Zorganizowana zostanie m.in. wystawa małych zwierząt hodowlanych. Bielice, Anna Zdunek.
Ratują ludzi, walczą z żywiołami i za każdym razem życzą sobie tyle samo powrotów, ile wyjazdów. W Barcinie zorganizowano wojewódzkie obchody Dnia Strażaka. Ochotnikom z regionu wręczono krzyże zasługi, a ponad 20 jednostek otrzymało nowoczesny sprzęt.
Często docierają na miejsce jako pierwsi. Strażacy ochotnicy wyjeżdżają do pożarów, wypadków, a także pomagają podczas klęsk żywiołowych. Narażają swoje życie, by pomagać i ratować innych.
Można ulec wypadkowi, można poranić się, bo ta służba, mimo że jesteśmy ochotnikami, również wymaga pewnej sprawności fizycznej, pewnej wiedzy technicznej, pewnej wiedzy teoretycznej.
W regionie jest ponad 27 tysięcy czynnych strażaków ochotników. Jak mówią, służba to dla nich nie tylko praca, ale i pasja.
Są to ochotnicy, którzy nie patrząc na swój czas, poświęcają bardzo dużo na wyjazdy, a nie tylko na wyjazdy, bo szkolenia są też najważniejsze, bo strażak niewyszkolony nie może jechać do akcji.
Jednak aby nieść pomoc, potrzebny jest też sprzęt. Wsparciem są pieniądze. Z Regionalnego Programu Operacyjnego strażacy otrzymali m.in. 3 miliony złotych na drobny sprzęt. Pomocą jest także budżet rządowy.
Od roku 2018 i to będzie kontynuowane, to jest Fundusz Sprawiedliwości, właśnie ministra Sprawiedliwości, gdzie kolejnych 6 milionów złotych trafiło dodatkowo do strażaków ochotników.
Okazją, by podziękować ochotnikom z całego regionu, był Wojewódzki Dzień Strażaka. Blisko 50 najbardziej zasłużonym strażakom wręczone zostały krzyże zasługi.
To jest przede wszystkim podziękowanie dla wszystkich strażaków, ochotników z terenu województwa kujawsko-pomorskiego za to wszystko, co przez ostatni rok robili na rzecz bezpieczeństwa naszych mieszkańców, także mieszkańców innych regionów, którzy przemieszczali się przez województwo kujawsko-pomorskie.
Druhowie otrzymali również sprzęt, który trafił do 21 jednostek z regionu.
To była odlotowa gratka dla fanów lotnictwa. Po raz 12 w Bydgoszczy zorganizowano międzynarodową wystawę Airfair. Można było zobaczyć pokazy lotnicze, wystawę samolotów wojskowych oraz sprzętu logistycznego. Relacja Joanny Sikory i Michała Adamskiego.
Nie mogło być inaczej. Airfair znowu przyciągnęło tłumy mieszkańców Bydgoszczy i regionu.
Przygotowano wiele atrakcji w powietrzu i na ziemi. Można było m.in. zasiąść za sterami samolotu oraz porozmawiać z najlepszymi pilotami.
A z nami jest pan Jędrzej Kowalczewski, Wojskowe Zakłady Lotnicze nr 2 w Bydgoszczy. Panie dyrektorze, jak to się dzieje, że Airfair cieszy się takim niesłabnącym zainteresowaniem?
Jest to przede wszystkim impreza lotnicza, czyli wiadomo, że jeżeli jest coś związane z lotnictwem, przyciąga to ludzi. Człowiek od wieków wieków chciał latać, chciał unosić się w powietrzu, a tutaj może dotknąć tego na ziemi i nie tylko, bo oczywiście ludzie też mogą latać u nas. Myślę, że lotnictwo jest takim magnesem do tego, że śmiało można taką imprezę robić i mieć pewność, że ludzie przyjdą i będą się cieszyli tym, że mogą to obejrzeć.
A jakie atrakcje cieszyły się największym powodzeniem?
Ja myślę, że największym powodzeniem cieszyły się atrakcje pokazów lotniczych na naszym bydgoskim niebie i wydarzyło się to po raz pierwszy. Zdecydowaliśmy się na to, że wykonamy jednak pokazy lotnicze Bo tyle edycji, ile było, zawsze ludzie mówili, że brakuje tego elementu, a w tej chwili zdecydowaliśmy się na to, no i to była ta wisienka na torcie.
A czego przy tej okazji można się dowiedzieć o działalności Wojskowych Zakładów Lotniczych w Bydgoszczy?
Mamy otwarty jeden hangar. W hangarze widać, w jaki sposób remontujemy samoloty Herkules, a także w jaki sposób obsługujemy cywilne samoloty u nas na terenie naszego zakładu. Myślę, że jest to taka okazja do tego, żebyśmy mogli pokazać, jak to od wewnątrz wygląda. No i przede wszystkim ten sprzęt lotniczy, który stoi tutaj na wystawie naziemnej, on daje pogląd na to, czym są wojskowe zakłady lotnicze i z jaką techniką muszą się na co dzień zmagać, żeby te samoloty bezpiecznie latały.
To była niewątpliwie fascynująca, podniebna podróż. Wiemy, że mieszkańcy z pewnością chcieliby częściej uczestniczyć w takich imprezach. Dziękujemy bardzo za rozmowę.
Dziękujemy.
Widowiskowe pokazy lotnicze także w podinowrocławskim Latkowie. Po raz siódmy odbył się tam kujawski piknik śmigłowcowy. Dla fanów lotnictwa organizatorzy przygotowali m.in. dynamiczne pokazy w powietrzu. W akcji zaprezentowano stacjonujące w 56. Bazie Lotniczej śmigłowce Mi-24. Przygotowano również pokaz działań taktycznych, misję bojowego poszukiwania i akcji ratunkowej z wykorzystaniem śmigłowców Głuszec. Była też widowiskowa prezentacja zespołu akrobacyjnego Biało-Czerwone Iskry i przelot samolotu transportowego C-130E Herkules. Oprócz sprzętu lotniczego na wystawie można było zobaczyć m.in. transportery opancerzone Rosomak, moździerze samobieżne Rak i armatohaubice Langusta. W ten sposób żołnierze 56. Bazy Lotniczej świętowali jubileusz 56. rocznicy powstania najstarszej jednostki śmigłowcowej w Polsce. To jest główne wydanie zbliżenia, przed nami jeszcze m.in. Muzyczne szlagiery na festiwalu w Bydgoszczy. Święto seniorów w Ciechocinku. Ciechocinek i Brześć Kujawski odwiedzili dziś politycy Prawa i Sprawiedliwości. Przewodniczący Rady Mediów Narodowych poseł Krzysztof Czabański oraz startujący w wyborach do Parlamentu Europejskiego kandydaci partii rozmawiali z wyborcami m.in. o tak zwanej Nowej Piątce Kaczyńskiego.
Dzisiaj mówimy przede wszystkim o propozycjach Prawa i Sprawiedliwości, o piątce Kaczyńskiego, o propozycjach pod adresem rolników. No i słuchamy, z jakim programem jadą nasi kandydaci do Parlamentu Europejskiego, dlaczego proponują, żeby ich wybrać, dlaczego warto ich wybrać. Są ludzie doświadczeni politycznie, wiedzą, jak działać, żeby być skutecznym.
Prawo i Sprawiedliwość ma konkretny program wyborczy, zarówno na te wybory europejskie, jak i na wybory, które będą odbywały się jesienią. Były bardzo ważne sukcesy, jakie rząd odniósł na przestrzeni ostatnich 3 lat, ale są także nowe propozycje, tak zwana nowa piątka.
Mówimy przede wszystkim
O Europie. W tych wyborach mamy przede wszystkim nadzieję, że zmienią się stosunki wewnątrz Parlamentu Europejskiego, że ta koalicja, która rządzi wszystkim w Parlamencie Europejskim, między chadekami a socjalistami, będzie miała dużo mniej do powiedzenia. Ten układ w Europarlamencie jest od samego początku, od pierwszych wyborów, więc mam nadzieję, że to ulegnie zmianie.
Zwrot majątku zabranego rodzinom żydowskim podczas Holokaustu to główne założenie amerykańskiej ustawy 447. Z aktem prawnym nie zgadzają się członkowie Ruchu Narodowego. Ich zdaniem ustawa jest niesprawiedliwa, bo podczas wojny ucierpieli nie tylko Żydzi, ale też Polacy.
Myślę, że to jest sprawa na tyle ważna, że roszczenia są na kwotę 330 miliardów dolarów wyliczone przez środowiska, które lobbują za tym, żeby ta ustawa została zrealizowana. To jest kwota ponad biliona polskich złotych, więc zachodzi obawa o to, co będzie poświęcone, żeby te roszczenia zostały, że tak powiem, zaspokojone. Dla nas jest to absolutnie nie do przyjęcia, ponieważ Polska jako, że tak powiem, ofiara II wojny światowej, państwo, które straciło najwięcej, poniosło niewyobrażalne ofiary, jest dla nas absolutnie nie do przyjęcia to, żeby taka ustawa była przepchnięta, żeby ona była zrealizowana, żeby Polska, naród polski poniósł jakiekolwiek koszty.
Nie tylko pięknie śpiewają, ale są też bardzo dobrymi aktorami. Po raz 15 w Bydgoszczy odbyły się spotkania z muzyką filmową i musicalową Szlagier, organizowane przez MDK nr 5. Uczestnicy zakwalifikowani do etapu przesłuchań rywalizowali w kinoteatrze Adria.
Tu liczy się coś więcej niż umiejętności wokalne. Ponad 60 młodych wokalistów, m.in. z Poznania, Konina, Leszna czy Grudziądza, przeniosło słuchaczy do swojego muzycznego świata.
Trzeba wybrać piosenkę, którą się już czuje od samego początku, a jak już się poczuje tą piosenkę, to już jest wielki sukces.
To nie jest tylko śpiewanie, to mówię, to jest bardzo często charakteryzacja, taniec, gra aktorska.
Moon River z filmu Śniadanie u Tiffany'ego, All I Want z Gwiazd naszych wina czy City of Stars z musicalu La La Land to tylko niektóre utwory, z którymi zmierzyli się młodzi wykonawcy.
There You'll Be z filmu Pearl Harbor. To jest utwór o tym, że jakby tam, gdzie będę ja, tam będzie cząstka jakby tej mojej miłości. Czyli po prostu ona śpiewa, że zawsze w sercu będzie jakiś tam kawałek dla niego.
Laureaci festiwalu wystąpili w koncercie finałowym z udziałem gości specjalnych Barbary Melcer oraz Rafała Drozda.
Nie brakuje im doświadczenia ani scenicznej energii. Członkowie zespołu pieśni i tańca Wrzos z Włocławka od kilkudziesięciu już lat promują kulturę Kujaw.
To nie takie proste, tym bardziej, że to trzeba z odpowiednimi figurami, prawda? To nie jest tak na okrągło ciuch puch. To już niestety trochę wyższa forma. Także no nie wiem, czy tak na takich bardzo starych <laughs> wyglądam.
Seniorzy z regionu udowadniają, że życie zaczyna się po 60. Po raz trzeci w Ciechocinku zorganizowano ich święto.
Już szron na głowie, już nie to zdrowie, a w sercu ciągle maj. To jest nasze motto.
Na co dzień śpiewają w zespołach, spotykają się w klubach seniora i w ramach Uniwersytetu Trzeciego Wieku. W ten sposób chcą zachęcić do aktywności także innych.
Bardzo ważne są takie imprezy, żeby ci seniorzy wyszli, żeby się pobawili.
To integracja międzypokoleniowa. Na scenie obok seniorów zaprezentowali się także nieco młodsi artyści. Samba, rumba, czacza i obowiązkowy standard. Ci młodzi ludzie pytani o największą pasję odpowiadają zgodnie: taniec.
Najfajniejsze jest to, że jak coś się uda, to to jest taka radość, że nam wyszło i na turnieju są później sukcesy, a jak nie wyjdzie, to trenujemy dalej.
Takie nastawienie sędziowie dostrzegają i doceniają.
Rytm, technika to są rzeczy, które nabywamy, które oni trenują. A pasja w dzisiejszych czasach to chyba największy szacunek, dlatego że mają tyle pokus, tyle wszystkiego wkoło, a ci młodzi ludzie mają tą pasję, tańczą.
Ogólnopolski turniej tańca towarzyskiego o Puchar Burmistrza Ciechocinka był także możliwością do zdobycia nowej, wyższej kategorii tanecznej.
A teraz terapia w zagrodzie. To możliwe. Nowatorskie metody pracy ze zwierzętami w procesie rehabilitacji osób niepełnosprawnych zyskują coraz większą popularność wśród czworonożnych terapeutów. Oprócz psów i koni są też południowoamerykańskie alpaki.
Są miękkie, wyjątkowo spokojne i łagodne. Przyjazne usposobienie alpak może zdziałać cuda. Obcowanie z tymi zwierzętami ma działanie terapeutyczne. Zooterapia zalecana jest osobom zmagającym się z ograniczeniami ruchowymi i niepełnosprawnościami umysłowymi. Osoby potrzebujące pomocy pracują najczęściej z końmi, psami i alpakami.
Pies albo alpaka jest motywatorem, nikim innym, tylko motywatorem do tego, aby nasi podopieczni mieli Więcej siły na pokonanie własnych słabości.
Zooterapię prowadzi się w specjalnych placówkach, szkołach i domach pomocy społecznej. Jednym z takich miejsc jest Zespół Szkół Specjalnych w Karnowie.
Przytulanie to jest taki pierwszy symptom, że dziecko zaakceptowało alpakę, a alpaka zaakceptowała dziecko. I to jest takie bardzo fajne, kiedy dziecko, które boi się wszystkiego, nagle ni stąd, ni zowąd do alpaczki się przytula.
Terapeuci przyznają, że alpaki, tak jak ludzie, muszą być odpowiednio przystosowane do pracy np. z dziećmi autystycznymi.
Zwierzęta są w pewien sposób odczulane na dźwięki, na dotyk, na całe relacje, na czasem zaskakujące sytuacje, które mogą je spotkać.
Między innymi o tym i o popularności alpak rozmawiano podczas pierwszej ogólnopolskiej konferencji Alpakoterapia i kynoterapia w praktyce.
Nie chcemy, żeby to była taka popularność powodowana modą na alpaki, tylko żeby to była mądra popularność, żeby po prostu mądrze tą metodę stosować.
Karnowo, Jagoda Rogatty.
Nie było alpak, ale były gry, zabawy, trampoliny, mini motocykle, losowanie nagród i mnóstwo innych atrakcji. Polana Różopole w bydgoskim Myślęcinku zamieniła się dziś w wielki plac zabaw. Caritas Diecezji Bydgoskiej po raz 10. zorganizowała festyn rodzinny Bądźmy Razem.
Czekamy w kolejce na zjeżdżalnię.
I jak jest? Jak ci się podoba?
Fajnie.
Dlaczego?
Bo można się wybawić długo.
Myślę, że na pewno można się dobrze bawić, trochę pośpiewać, potańczyć.
Ten rok obfituje nam w atrakcje. Coraz więcej stowarzyszeń, firm, instytucji chce jakby się wpisać w przestrzeń Bądźmy Razem i to jest piękne. Dlatego dzieciaki mają do wyboru cały wachlarz i całą gamę specjalnych wydarzeń i przygotowanych bezpiecznych miejsc zabawy.
To cudownie, że ktoś o tę rodzinę dba i robi co roku tak wspaniałą imprezę jak ta właśnie Caritasu.
Innowacje, najnowsze trendy oraz wyzwania współczesnej pediatrii. Ponad 180 lekarzy z całego regionu wzięło udział w konferencji w ramach Kujawsko-Pomorskiej Wiosny Pediatrycznej. Konferencja została zorganizowana przez Collegium Medicum UMK w Bydgoszczy.
W trosce o zdrowie najmłodszych pacjentów lekarze z całego regionu przyjechali do Bydgoszczy, by poznać najnowsze sposoby leczenia. Alergolodzy, pediatrzy oraz lekarze pierwszego kontaktu dyskutowali m.in. o znaczeniu szczepień ochronnych oraz innowacjach w leczeniu nadciśnienia tętniczego i alergii pokarmowych.
To, co jeszcze kilka, 5-10 lat było niedostępne i pogarszało znacznie wyniki, z tego powodu były wyniki leczenia gorsze. Dzisiaj jesteśmy w stanie zaoferować naszym pacjentom.
Konferencja została zorganizowana przez Katedrę i Klinikę Pediatrii, Alergologii i Gastroenterologii Collegium Medicum UMK, która w tym roku obchodzi 30-lecie istnienia.
Poszliśmy w kierunku gastroenterologii i alergologii i jesteśmy praktycznie jedynym ośrodkiem na tym terenie, który I szkoli, i leczy tych pacjentów.
Uczestnicy konferencji mogli także zapoznać się z ofertami najnowszych leków i produktów hipoalergicznych.
Choć od śmierci papieża Jana Pawła II minęło 14 lat, jego nauki są wciąż żywe, a jego słowa są inspiracją i motywacją dla młodych ludzi.
To jest dla mnie taki przewodnik życiowy.
Dlaczego?
No, z jego nauk naprawdę dużo się dowiedziałam. Jest to taki mój kierunkowskaz w sumie w życiu.
Ale też takim autorytetem, no bo jednak on jest polskim papieżem. Jest po prostu ważny dla wszystkich Polaków, również dla mnie.
Dzisiaj wyprawiamy urodziny Karola, 99. I tymi urodzinami, koncertem, poczęstunkiem, tortem urodzinowym rozpoczynamy rok jemu dedykowany szczególnie tutaj w tym domu, który zakończymy oczywiście z okazji jego setki. Wiele się będzie działo.
99. urodziny papieża Polaka świętowano w sali widowiskowej Fundacji Wiatrak w Bydgoszczy. Na cześć Jana Pawła II zagrał zespół Kwadrans.
W zbliżeniach teraz informacje o pogodzie i Angelika Bednarska.
Witam serdecznie. Synoptycy prognozują, że najzimniejszy okres jest już za nami. Najbliższe dni przyniosą ocieplenie, a także opady deszczu i lokalne burze. Jutro, wybierając się na niedzielny spacer w naszym regionie, warto zabrać ze sobą parasol. Pomimo deszczu będzie ciepło. Temperatura w ciągu dnia wzrośnie nawet do 24 stopni. Więcej szczegółów już za chwilę. Do zobaczenia.
A ja przypomnę jeszcze Państwu nasze tematy dnia.
Marsz pamięci.
To jest nasza historia. Bez historii nie będzie Polski.
W Toruniu uczczono postać pułkownika Pileckiego.
Był człowiekiem, który potrafił animować nie tylko życie żołnierskie, rodzinne, ale też i społeczne.
Najpierw susza i przymrozki, teraz obfite opady.
Troszkę jednak popadało po prostu, no i jest lepiej, ale do końca to jeszcze nie wiadomo, co będzie.
Trudny rok w rolnictwie.
Brak tej trzody, tej hodowli w ogóle w naszych rejonach.
Alpaki na zdrowie.
Alpaka jest motywatorem, aby nasi podopieczni mieli więcej siły na pokonanie własnych słabości.
Nowatorskie metody pracy ze zwierzętami coraz popularniejsze w rehabilitacji.
I teraz to już wszystko. Wieczorne wydanie zbliżeń o 21:00. Zapraszam, do zobaczenia.